W trakcie sympozjum omówiono najważniejsze osiągnięcia stowarzyszenia, które od 3 dekad angażuje się w ochronę środowiska przed skażeniem oraz działania na rzecz systematycznej poprawy jego stanu. Istotnym tematem było również kształtowanie postaw proekologicznych w społeczeństwie oraz promowanie życia w harmonii z przyrodą. Uczestnicy mieli okazję wysłuchać referatów dotyczących nie tylko ochrony środowiska, ale także ochrony dziedzictwa narodowego związanego z kulturą i tradycją regionu. Mieliśmy przyjemność porozmawiać z panią Janiną Drążek, prezes Stowarzyszenia Ekologicznego, która opowiedziała nam, jak rozpoczęła się działalność organizacji.
Wielki protest przeciw spalarni był podstawą zjednoczenia kilku gmin w obronie pięknej pałuckiej ziemi i kujawskiej. Kujawy Zachodnie i Pałuki były bardzo zagrożone. Hasło oczywiście padło w Pakości. Pan Arkadiusz Kotyński, który już miał stowarzyszenie ekologiczne, rozgłosił tą wiadomość, która w pewnym sensie była ukrywana, to znaczy nie dochodziła do społeczeństwa. I to właśnie był ten sygnał, w którym społeczeństwo się zjednoczyło. A potem to już się zaczęło działanie na terenie gminy, bo pierwsze kroki robiliśmy na terenie gminy. Tam też było wiele do zrobienia.
Przez lata działalności stowarzyszenie zrealizowało liczne projekty. Pani prezes opowiedziała o tych, które najbardziej zapadły w pamięci i przyniosły największą satysfakcję.
No chyba najważniejsza była edukacja społeczeństwa. Wtedy nawet słowo ekologia było takie obce, nieznane prawie. I zaczęliśmy od podstaw, od młodzieży, od szkół, a potem była terenowa stacja ekologiczna, a potem były konkursy przeróżne, o których będzie dzisiaj mowa tutaj. O tym wszystkim opowiemy i o tym wszystkim jest napisane w 7 tomach kronik stowarzyszenia, ale także w wydawnictwie, które na tę okoliczność tych 30 lat, które minęły jak jeden dzień, została napisana pod redakcją pana Juliana Chmiela i moją.
Dodatkową atrakcją było zwiedzanie wystawy prac malarskich Romualdy Tarasiuk pod tytułem Naturą malowane. Wieloletnim partnerem Stowarzyszenia Ekologicznego jest firma Holcim Polska. O współpracę zapytaliśmy dyrektora Zakładu Górniczego Kujawy Tomasza Bladego.
To, co mogę powiedzieć, ja jestem tutaj dyrektorem od 1,5 roku, więc na pewno przez ten ostatni czas ta współpraca układa się naprawdę bardzo dobrze. Ciężko mi się odnieść do tych pierwszych lat współpracy. Z tego, co zostało mi przekazane, to rzeczywiście początki mogły być lekko szorstkie, bo to rzeczywiście stowarzyszenie jako jedno z pierwszych zaczęło przychodzić do nas i zwracać uwagę na to, że cementownia jako duży zakład produkcyjny może znacząco przyczynić się do poprawy sytuacji ekologicznej. I właśnie być może dzięki temu zaczęliśmy na tą strefę zwracać dużo większą uwagę.
Podczas rozmowy poruszyliśmy także temat przepompowywania wody z kopalni wapienia do zbiorników retencyjnych na terenach leśnych, co jest jednym z rozwiązań przyczyniających się do poprawy sytuacji ekologicznej w regionie. Zapytaliśmy, jakie kolejne działania planuje Zakład Górniczy Kujawy.
Wspomniała Pani o jednym z naszych ostatnich sztandarowych projektów, który znacząco przyczynił się do poprawy warunków środowiskowych w okolicznych lasach. Ja mogę powiedzieć, że przez ostatnie lata cementownia zrobiła bardzo dużo, jeżeli chodzi o dbanie o ochronę środowiska naturalnego. Takim chyba kluczowym krokiem było w momencie, kiedy Lafarge przejął cementownię Kujawy i zainwestował w budowę suchej nitki. Zapylenie, jakie wcześniej generowała cementownia, zostało ograniczone praktycznie do minimum. Przez te wiele lat, można powiedzieć więcej niż 20 lat, zainwestowaliśmy wiele pieniędzy w systemy odpylania, również systemy wychwytywania różnych substancji, które mogły się dostawiać do środowiska. Także aktualnie spełniamy wszystkie standardy, a nawet mogę powiedzieć, że nasze standardy wewnątrz firmy są wyższe niż wymagania środowiskowe naszych wytycznych tutaj rządowych. Też mogę powiedzieć, że cały czas działamy w kierunku poprawiania sytuacji środowiskowej. Jesteśmy pionierem, jeżeli chodzi o obniżanie śladu węglowego w produkcji cementów. Wkrótce będziemy mieli na naszym terenie unikatową instalację do wychwytywania dwutlenku węgla i będziemy pierwszą zeroemisyjną cementownią w Polsce.
Sympozjum nie tylko podsumowało 30 lat działalności stowarzyszenia, ale także zainspirowało uczestników do dalszych działań na rzecz ochrony przyrody oraz budowania społeczeństwa, które żyje w zgodzie z naturą. Wydarzenie uświetnił koncert galowy pod tytułem Serce dla przyrody, podczas którego wystąpili artyści związani z lokalną sceną muzyczną Ludmiła Małecka i Artur Grudziński.